Tak od kilkunastu godzin wygląda wschodnie skrzydło Białego Domu. Góra gruzu wywożonego wywrotkami na teren pobliskiego pola golfowego. Informację o planowanej przebudowie siedziby Donald Trump przekazał mediom kilka dni temu. Nikt jednak nie zakładał, że ta przebudowa oznaczać będzie częściowe wyburzenie najsłynniejszego domu w Ameryce.
We're building right behind us. We're building a ballroom.
Zbudujemy salę balową.
They've wanted a ballroom for 150 years.
Chcieli tu sali balowej od 150 lat i oddaję ten zaszczyt temu wspaniałemu miejscu.
And I'm giving that honor to this wonderful place.
Myślę, że powinniśmy to zrobić.
I think we should do it.
Stara sala mieściła 88 osób.
This was the ballroom, and this room holds 88 people.
Nowa pomieści 999, co jest znaczną różnicą.
And the new one will hold 9.
Wschodnie skrzydło wybudowano w 1902 roku i znacząco przebudowano w latach 30. i 40. ubiegłego wieku. To tam znajdowała się sala, w której miały odbywać się prezydenckie bankiety. Ale z racji ograniczonej ilości miejsc imprezy takie jak doroczna gala korespondentów odbywają się w pobliskich hotelach albo wprost na trawniku przed Białym Domem.
Any construction project, there are changes over time as you assess what the project is going to look like, and we'll continue to keep you apprised of all of those changes, but just trust the process.
W przypadku każdego projektu budowlanego z czasem zachodzą zmiany, które trzeba ocenić. Będziemy Państwa informować na bieżąco o wszystkich tych zmianach, ale proszę zaufać procesowi. To będzie wspaniały dodatek do Białego Domu na wiele lat i nie będzie to nic kosztować podatników.
This is going to be a magnificent addition to the White House for many years to come, and it's not costing the taxpayers anything.
Prezydent sam finansuje budowę sali balowej na terenie Białego Domu.
The president.
And it's being paid for 100% by me and some friends of mine, donors.
Pierwszy zarzut wydawania na zachcianki prezydenta publicznych pieniędzy upadł w zasadzie od razu.
As an example, President Xi, or they had, a leader of one of the countries.
Cała budowa finansowana jest z datków i prywatnych pieniędzy prezydenta Trumpa. Koszt szacowany jest na 300 milionów dolarów. Ale kiedy media obiegły te zdjęcia, pojawiły się pytania o legalność całego procesu.
No other president has done what President Trump just did in demolishing the entire East Wing of the White House, and that is to unilaterally take action in violation of mandates that should require him to go through processes before he acts.
Żaden inny prezydent nie zrobił tego, co prezydent Trump, burząc całe wschodnie skrzydło Białego Domu, czyli nie podjął jednostronnej akcji z naruszeniem nakazów, które powinny wymagać od niego przejścia przez procedury przed podjęciem działań, co jest dość niepokojące dla wielu Amerykanów.
And that's pretty disturbing for many Americans.
They end up scandal.
Biały Dom nie wystąpił o zgodę do federalnych agencji, twierdząc, że taka nie była potrzebna.
So the ocean drugs and sea drugs, drugs by sea, they call it also, that's almost down to nothing.
Sam Donald Trump utrzymywał, że budowa sali nie będzie naruszać struktury budynku. W trakcie prac okazało się jednak, że innego wyjścia nie ma.
After really a tremendous amount of study with some of the best architects in the world, we determined that really knocking it down, trying to use a little section.
Po naprawdę intensywnych badaniach z udziałem najlepszych architektów na świecie doszliśmy do wniosku, że naprawdę większość trzeba zburzyć, zachowując jedynie niewielką część.
You know, the East Wing was not much. It was not much left from the original.
Wiecie, skrzydło wschodnie nie było niczym szczególnym.
It was over the course of 100 years, it was changed.
Niewiele zostało z jego oryginalnej formy. Zmieniło się w ciągu 100 lat.
The columns were removed.
Usunięto kolumny i budynek wyglądał zupełnie inaczej.
It was a much different building.
Pobojowisko po wschodniej stronie Białego Domu wygląda przytłaczająco. Z pewnością rozmach działań ekipy rozbiórkowej ma tu kluczowe znaczenie.
Z drugiej strony, gdy w samym środku wielkiego kryzysu w latach 30. XX wieku prezydent Roosevelt budował pokoje dla swojej żony, również nie brakowało krytyki. W 1942 roku, budując pod wschodnim skrzydłem bunkier, oskarżano go o przygotowywanie Waszyngtonu na oblężenie i wieszczono rychły upadek Ameryki i spodziewaną japońską okupację Stanów Zjednoczonych. Kamil Trzaska, Republika.